Rekrutujemy młodą krew do pracy marzeń. Takiej nam najbardziej brakuje. Nie płacimy, ale jest prestiż, satysfakcja, duma rodziny i wdzięczność narodu. I do CV można sobie wpisać. Zamiast owocowych czwartków dajemy czekoladę. Pieczątek z ziemniaka nie ma, skończyły się. Są za to odznaczenia i zniżki na komunikację. Ale dopiero jak już ktoś się zasłużył. Płeć nie gra roli. Wiek owszem, 18+, ale też bez przesady. Nie akceptujemy świeżych tatuaży i kolczyków. Jeśli masz jakiś nowy, thank you, see you later. Szukamy zespołu na lata. Młodych, zdrowych, elastyczny czas pracy. Wybierasz, kiedy chcesz przyjść. Co dokładnie trzeba robić? Trochę papierkowej roboty. Dostaniesz opiekę, posiedzisz z godzinę i możesz iść. Fajrant! Jeszcze jedno. Grupa krwi nie ma znaczenia. Potrzebujemy każdej. PCK rekrutuje młodą krew. Zostań dawcą, zostań dawczynią.